Hejka, dzisiaj jedziemy zobaczyć wodospad Wilczki oraz tamę w Międzygórzu. Ogólnie z Kudowy były trzy trasy: przez Kłodzko, przez Polanicę Zdrój oraz Zieleniec. Wybraliśmy tą najdłuższą, która biegła przy granicy z Czechami. I jak widać, mega nam się opłacało. Więc zatrzymaliśmy się chwilkę na zdjęcia, a to miejsce znajduje się w Rudawie. Jest to staw przy Orlicy. A następnie zatrzymaliśmy się na punkcie widokowym w Gniewoszu. Ale widoki. I dotarliśmy na wodospad. Teraz idziemy z drugiej strony go zobaczyć. W sumie tak naprawdę chyba od frontu. Bo teraz idziemy na dół. Prawdopodobnie. Na co warczysz? Na śmietnik? No, on się śmietnika boi. No chodź, Simba.
On nie gryzie.
Oj, tu już mamy potok. Potok, strumyk.
Chodź, chodź, chodź.
Co jest, Simba? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty świat zwiedzasz, nie? Ale to jest pięknie, ale będą foty.
No.
A teraz kierujemy się na tamę. Zobaczymy, czy tą drogą w ogóle przejdziemy. Także hej, wycieczka. Tam jak dotarliśmy, spójrzcie tam. Tam jest ta tama. Także lecimy dalej. Idziemy sobie laskiem. Gdzieś tam wyjdziemy. Zobaczymy dalej. Już jesteśmy na zaporze w Międzygórzu. O, i my stamtąd przyszliśmy sobie tutaj wiadomo, już tu górą, lasem sobie przyszliśmy. No, tu macie tą stronę. A tutaj jest ta strona.
No i jesteśmy zaraz przy naszym parkingu. My tutaj za tą górą szliśmy tam właśnie potokiem, strumykiem, rzeczką. Niech ktoś nazywa jak to woli. Chcę. Jestem zmęczona. Zrobiłam sobie drzemkę. Po tej drzemce czuję się jeszcze gorzej niż wcześniej. Wiewiórki nie ma. Może rano będzie, jak przyjdziemy na spacer. I jesteśmy na ciastku. Simba, jak widać, zadowolony.
Co?
Ojeju.
To tędy możemy wracać.
No możemy.
Górą.
Tam pójdziemy na staw, nie?
Zobaczymy, gdzie oni są.
Gdzie jest Simba? Tam nie wolno. Tam jest stop. Simba, stop. Kto to jest taki rozbrykany od rana? Pan Simba. A mogę wypić w spokoju herbatę? Mogę. Chyba nie. No nic, czas wracać do domu. Ale po drodze zajechaliśmy jeszcze na spacer po wrocławskim rynku. Chilluję przy krasnalach. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie.